Cześć, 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 siemanko, siemanko, Widzew F C Deutschland, Mariusz Kluczyński, M D N, łapki w górę i suby, pamiętajcie, dzisiaj tereny zielone za moimi plecami, a nagrywam się, bo chcę Was zaprosić dzisiaj wieczorem na godzinę dwudziestą na YouTube M D N, gdzie razem ze Sławkiem, moim serdecznym kolegą z Wielkie Widzewskie Serce, omówimy sobie tematy związane z Widzewem oczywiście, czyli trener Sopić, nowy transfer do Widzewa, Stelios Andreou, porozmawiamy sobie o nim troszkę, kto to jest, na ile my coś wiemy, co żeśmy słyszeli o tym obrońcy. No a w tle będą leciały też mecze naszych eksportowych drużyn, to też sobie porozmawiamy, popatrzymy sobie, co tam się dzieje w tych ligach Europy, w ligach konferencji, gdzie zmierzamy pewnym krokiem z Widzewem. Mam wielką nadzieję, że stanie się już to po zakończeniu tego sezonu, więc wpadajcie, zapraszamy Was, godzina dwudziesta, M D N na YouTubie i na Xie. Cześć!